Cześć! Witamy w programie LPS i Kot! Patrzcie, jak ten kot się patrzy na pet shopy z tyłu. To teraz opiszę te pet shopy. Kotek się nazywa Kotek. Nie ma nazwy. Dobrze, to jest tak. Pet shop jeden. Gdzie on jest? Tu. To jest jeden pet shop. On się nazywa Kotka. Dziękuję, kotka.
Brawo, kotka!
To jest Lady.
Brawo, Lady!
Przywitajcie, Lady. To jest Izabella.
Brawo, Izabella!
To jest Iza.
Brawo, Iza!
Uhu. To jest Motylek.
Brawo, Motylek!
To jest Hot dog.
O, brawo, hot dog!
To jest banan.
Banan. Brawo, banan!
To jest Klisi.
Brawo, Chrissy!
To jest Snake.
Brawo, Snake!
To jest Gosia.
Brawo, Gosia!
To jest owieczka.
Owieczka. Brawo, owieczka!
To jest Kita.
Brawo, Kita!
To jest Bulldog.
Brawo, Bulldog!
To jest Arek.
Brawo, Arek!
To jest Pizza. To jest Arek.
Michał.
Michał.
Brawo, Michał!
Dzień dobry. To ja byłem. Ja jak się nazywam? Ja się nazywam Czesio, a to są moje siostry, te jak one. Pet shopki. Dziękuję bardzo.